Witam, to kolejny odcinek z DreamCraft. O nie, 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 w tym łóżku już więcej nie śpimy. O i to jest łoże. Łoże. Nie łoże, łoże. Dokładnie tak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Poza odcinkiem byłem trochę kopalnie. No i mamy 43 śmierci dlatego. Ale tak czy siak dziś kończymy sypialnię. Dokładnie tak. Do końca jeszcze nie wiem, jak chcę ją ozdobić, no bo jednak no nie mam pojęcia, ale coś ogarniemy. Tak czy siak. Zdobyłem diamenty i jakiś nowy surowiec, czym jest prechnit. Nie wiem, co to jest. I ostatnio zrobiliśmy beacon. Ja też trochę porozmnażałem zwierzaki i zrobiłem tutaj piękne miejsce na Twilight Forest. I tu będzie każda ze stref taka Twilightu, no i mamy portal, no i tu jest odnagi, no ale ładnie to wygląda. I tak, no. Więc dziś musimy przyozdobić tamto miejsce. Jak to ja pojęcia nie mam. Ale wpadłem na to, że mogę tam mieć w sumie trofea również, więc tu mamy jedno. Lisa gdzieś było. Tu jest lisa, psa też mamy. Cyk. No i w sumie ten kalendarz. Chociaż w sumie on może tu być. Obrazy mogą być. Czy coś jeszcze tam chcę mieć? Chyba na razie nie. Dobra. Więc wilk, lis, głowa konia, to jakiś obraz, ładny. To tu może być, o, góra. Serio Olimp? Nie no, nie Olimp. No. A tak? No i ładnie. Jakoś to wygląda. Trofeum Nagi jeszcze nie wiem, gdzie je umieścić, więc na razie zostaje tutaj. W ogóle patrzcie to. Niesamowite to jest. Coś mi się ostatnio przypomniało, że jesteśmy w stanie zrobić jedną bardzo fajną rzecz, bo mamy bardzo dużo fajnych rzeczy, więc jesteśmy w stanie zrobić jedną bardzo fajną rzecz, tylko bym musiał sobie to poprzepalać, więc to bym zrobił. Siup, siup. I będziemy potrzebować... Jak to się robiło? Lata... To.
Okej, no to cyk. No, raz, dwa, trzy, cztery. Będzie mi potrzebne. Będziemy też potrzebowali tego. Szkło, kamień. No dobra, przepalimy. Pyk. Pyk. Kwarc tam też był. Cyk. I kalendarz. Kalendarz. Wiemy, jak się robi. Trzcina, trzcina, mamy trzcinę, nie trzcina. Siup. No i mamy dużo kartek. Dobra, więc ja już tu se porobię te zegarki. 3 idealnie. O, możemy tą lampę sobie zrobić. I nawet jeden kalendarz już możemy zrobić, więc fajnie. Właśnie, mamy środek lata, by the way. I dzień, który? 18. I 17 godzin na świecie, więc nieźle to leci. Dobra, o, już na jeden czujnik nas stać. 4 te lampy. I będziemy musieli sobie zrobić miejsce, w którym będzie nam po prostu pokazywać wiosnę, lato, jesień, zimę. Co nie? Więc coś będzie trzeba wykombinować. Co to już nam nie jest potrzebne. Redstone, no w sumie też nie. Kartki też nie. Tylko pytanie, gdzie ja mam teraz kartki włożyć? Chyba tu dam kartki. Zegary oczywiście są jeszcze potrzebne, a nie, kartki jednak są potrzebne do kalendarzy, nieważne. Cyk. A to już mogę wszystkie kalendarze zrobić. Pyk. Cyk. Cyk. No i jeszcze 3 szkła. To tu mamy te 3 szyby. To już weźmy. No i mamy to, moi drodzy widzowie. Odłóżmy papier, odłóżmy tutaj to, odłóżmy kamień. I teraz dobre pytanie, gdzie to dać? No, możemy tu gdzieś umieścić. Co by nie było głupie, tylko to, no nie wiem, chwila, bo tak postawimy, to to nam normalnie wypada. No i to jest ekstra, to mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Albo możemy to też gdzieś tu dać. Tylko właśnie pytanie, gdzie? Gdzie to dać? To jest świetne pytanie. Już mam pomysł w głowie, jak to zrobić.
Uuu. Piękna zbrojka. Mana. Czym jest mana? Dalej nie mam pojęcia. Cyk. Piasek. Śnieżka. Jakiś ładny taki kwiatek. I. Gdzie to jest? Tu. Hihi. Pyk. Pyk. I idziemy. Robimy se pełnoprawny, piękny kalendarz tutaj w pokoju. No, tego nie przemyślałem, ale... Ech. Dlaczego ty o tym nie pomyślałeś? Dobra. I teraz... No tak, tu może być problem. O tym zapomniałem. Ale dobra. Wiosna, lato, jesień, zima. No dobra, zakryję to tak na razie. Mamy wiosna, lato, jesień, zima. Teraz się dostaniemy do naszej sypialni. Pięknie. I trzeba to ogarnąć.
Lubię ich tak se walnąć czasem. Dobra, to i tyle. Cyk, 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 cyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, nie wziąłem item frame'ów. Dobra. Obrazy będzie trzeba teraz zdjąć. Ładny, ale to może tu. Uuu. No dobra, niech będzie. Fajnie. Dobra. I item frame'y. Tylko ja chyba... No dobra. Trzeba nasze krówki trochę... No. Dobra. Szkoda, bo i tak mam tam mało krów, no ale cóż. Tak. Nie mogłem go ostatnio zrobić, więc zrobiłem go teraz. Cyk. I teraz cyk. I cyk. Dobra. No i zaoszczędziliśmy w tym momencie. Dobra. Idziemy na dół. Albo na dół może? Ech. A no tak. Wiosna, lato, jesień, zima. No i wiemy teraz, że jest lato. Zwykły kalendarz też by się tu przydał. I też chyba pójdę go zrobić. Dobra, trofea. No i weźmy ich zabijmy, bo tu buczą i buczą. Po lód z nich nie idę na razie. Co miałem zrobić? A, kalendarz. O, tu mam papier, o dziwo.
Siup. To w sumie to jeszcze jedno się przyda. Dobra. Idziemy to dać tu. Okej. I jeszcze jedną rzecz bym zrobił, ale to trochę chyba zajmie. Albo i nie. Nie, chyba nie. Dawno nieużywane. Light switch, a i glowstone. Dobra. Cyk. Cyk. I idziemy. Tak, wiem, na razie z tego i tak korzystał nie będę, ale jak już się przeniosę tylko na to, to chcę, by to było korzystane z tego, więc dobra, światła i tę resztkę świateł damy tu do kuchni, gdzie już zacząłem ostatnio dawać, ale nie skończyłem, więc tu będą dwa i mam jeszcze dwa i tu w sumie też by mogło być. A to bardziej tak. No. Mogę to sobie już połączyć ręczem. Cyk. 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 O, to ma maksimum 6, ok. Teraz to, tu, to, tu, to, tu, tu, tu. O, i to też się przyda podłączyć. To też ma limit. Oj, oj. Toster. No i śmietnik niech będzie ostatni. Dobra. Więc wszystko podłączone. Jak sobie teraz to włączymy, to mamy... A, to jest dzwonek, no tak. Oj, <laughs> to mi się pomyliło.
Ale to chwila. Tu może powinno być bardziej ta. No dobra. Promil. Promil. House. Ojoj. To dzwonek na razie odepnijmy. Cyk, cyk, dobra. Fajnie. I teraz możemy sobie... Ok. Lodówka działa. Mikrofala też. Okap też. Tutaj też. Toster również. No i zobaczmy, jak to teraz zużywa energię. No w sumie mało zużywa. To może w sumie chodzić cały czas. Więc można powoli rezygnować z tych rozwiązań pochodniami i mieć zapalone po prostu światła. Chyba się na to przeniosę, wiecie? Bo to naprawdę jest świetne rozwiązanie, jeśli to zużywa tylko tyle. No trochę leci, ale no. Pyk. No i też są światła boczne, no i pięknie. Tylko teraz to jest tu niepotrzebnie na razie podłączone. Dobra, to czyli w tym odcinku robimy w sumie upgrade domu też. O. Ups. No to potrzeba zrobić drugi generator. Innej opcji nie ma. Generator.
Znowu mamy problem z żelazem. Oj, oj. No dobra, to na razie trzeba się trzymać tak jak jest. I tyle. No zużywa, no ale zanim to dojdzie do zera, no to minie. W sensie, zanim to dojdzie do zera, no to zdążymy. No, nie wiem, co chcę powiedzieć w sumie. Dobra, tu będą jeszcze światła, no i w sumie no tyle, tylko tyle jeszcze możemy zrobić. Więc dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Zrobiliśmy sypialnię, zrobiliśmy upgrade domu, jeśli chodzi o światła, które są fajne, przytulne. No i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!